Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się w Pepco na przeglądzie. No i zobaczcie, tadam, mamy nową kolekcję, więc mam nadzieję, że się ucieszycie. Ja jestem bardzo zadowolona, bo w końcu, w końcu mogę Wam pokazać coś nowego. Tutaj mamy kubek za 15 zł i powiem Wam, że one są mega ciężkie, a jak tu jeszcze dolejecie trochę kawy czy herbaty, no to trzeba mieć trochę siły, żeby ten kubek podnieść. Ale niektórzy właśnie lubią takie duże kubeczki, ten też tyle samo kosztuje, ale jeżeli by komuś się nie podobał taki duży kubek, to możemy sobie kupić taką filiżankę. I powiem Wam, że to są w ogóle moje klimaty, tylko żeby tego ptaka w środku nie było, bo tam w środku jest taki ptaszek, widzicie? W kolorze złotym. I ta filiżanka kosztuje 20 zł jedna, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Moje filiżanki już niektóre się trochę potłukły, wiecie, talerzyka nie ma i są naprawdę bardzo ładne. Można sobie zrobić taki tutaj zestaw. A jeżeli nie lubicie takich kolorów, to tutaj macie taki zielono-złoty. Tylko że to nie jest taki typowy zielony, na przykład butelkowy, tylko to jest taka trochę inna ta zieleń. Dobra, mamy tutaj też duży wazon i wazon też jest biały ze złotą obwódką i ten wazon kosztuje 25 zł. Ma gumeczki pod spodem, więc nie macie się o co martwić, że na przykład sobie podrapiecie komodę czy jakąś szafkę. Tutaj macie dyfuzor w pięknej takiej butelce. Zobaczcie, to fajnie wygląda, nawet komuś można kupić na prezent. 20 zł kosztuje. Oczywiście przypominam o białym koreczku, który jest na górze. Można go otworzyć i sobie powąchać, nie kupować w ciemno, bo czasami można się nieźle zdziwić, że pudełko wygląda fajnie, a później macie zapach taki w ogóle nie w waszym klimacie. Za 10 zł rameczka 13 na 18 cm do powieszenia pionowo i poziomo i do postawienia. Następną rzeczą jest zegar. Zegar kosztuje 25 zł, tak się prezentuje. Proszę bardzo. Obok stoi lampa. Lampę tą Wam ostatnio pokazywałam, no ale że jest z tej nowej kolekcji i tak tu wszystko jest ładnie wystawione, no to Wam też pokażę, bo może ktoś nie widział, a chciałby sobie zakupić. Kosztuje 50 zł, 25 na 44 na 25 centymetrów i naprawdę robi wrażenie. Dobra, i mamy nowe zasłony, słuchajcie, nowe zasłony wjeżdżają wraz z nową kolekcją. Bardzo przyjemne w dotyku, dwie sztuki, 135 na 260 centymetrów. No i one kosztują, uwaga, tylko 80 zł. Słuchajcie, dwie sztuki tylko 80 zł, więc to jest naprawdę super cena, bo jedna wychodzi Wam za 4 dyszki. Myślę, że to jest w ogóle super okazja, żeby je sobie zakupić. Dobra, no i zobaczcie, co tutaj wjechało. Hello, kto tutaj tak jak ja myśli o tym, żeby trochę wziąć się za swoją sylwetkę? Łapa do góry. Ja też właśnie coś myślę, żeby zacząć ćwiczyć znowu. Tu macie gumy za 15 zł, tutaj macie za 8 zł, takie chyba obciążniki na kostki. Tutaj mamy, nie wiem co to jest, słuchajcie, nie mam pojęcia.
Musiałabym to, wiecie, rozkminić gdzieś przez internet, o co tutaj chodzi. Tutaj macie takie kółeczko, kosztuje 25 zł i słuchajcie, akurat dzisiaj gdzieś tam na TikToku sobie oglądałam właśnie filmik, jak na tym ćwiczą i się zastanawiałam, gdzie to kupić. Proszę bardzo, jestem w Pepco i można kupić to w Pepco. 12 zł kosztuje taka rolka. Na tej rolce też różne ćwiczenia można robić. Tu macie takie obciążniki, jak ćwiczycie, jak biegacie. No i te są trochę lżejsze, kosztują 17 zł, ale tutaj to już jest trochę ciężej. Słuchajcie, już Wam tu podnoszę, chociaż ciężko się trzyma, słuchajcie, taki ciężar 20 zł i to jest niby tylko 1 kg, no ale jak tak weźmiecie 1 kg w rękę, to jest ciężko. Dobra, tu mamy jeszcze takie ciężarki i ja też kiedyś kupowałam sobie właśnie w Pepco, jak weszła taka kolekcja, właśnie te ciężarki, 12 zł kosztuje kilogramowy, ale mamy też dwukilogramowy i może ktoś mi powiedzieć, że a co ten kilogramowy da? Słuchajcie, da naprawdę. Jak pomachacie kilka razy, to już czujecie, że on jest ciężki, nie? Ten kosztuje 18 zł i jest mega ciężki do ćwiczeń, mimo tego, że to właśnie jest tylko 2 kilo. Dobra, tutaj macie jeszcze takie podkładki. Zerknijcie sobie, słuchajcie, tutaj na tym opakowaniu. Gdzieś tam pod ręce się podkłada, chyba żeby się nie przesuwało to na podłodze po prostu. Następną rzeczą jest tutaj takie pudełko. Nie, to jest taki... Bo to jest bardzo leciutkie, leciutkie jak gąbka. 15 zł tam to kosztuje. Tutaj macie też coś twardego. Tu na obrazkach macie. Aha, bo to możecie sobie to podnosić. I to kosztuje 25 zł i waży 4 kilo, słuchajcie, więc tego też nie będę podnosić. Tu mamy matę, mata do jogi, to jest chyba ogólnie taka kolekcja z rzeczami do jogi, 30 zł kosztuje mata, no i tutaj chyba już będzie to wszystko. I za chwilę Wam jeszcze pokażę jedną rzecz do tej kolekcji, ale to przejdziemy dalej. Dobra, idziemy tutaj i zerkamy, zerkamy, czy coś nowego jest. Ja już się ogólnie bardzo cieszę, że są nowości, że mogę Wam dużo rzeczy właśnie z nowości pokazać. Nie ze świątecznych, chociaż ze świątecznych też są, słuchajcie, różne przeceny, gdzie możecie fajne rzeczy sobie kupić. No i nawet jak ja stałam dzisiaj przy kasie, bo kupowałam sobie do domu też rzeczy, no to ludzie kupują jeszcze świąteczne gadżety, słuchajcie, bo teraz jest fajna okazja, żeby je zakupić w fajnej cenie. No, także tutaj Wam jeszcze tak przejadę, jak to wszystko wygląda i śmigamy dalej. Oczywiście pamiętajcie o lajkowaniu, o komentowaniu, o udostępnianiu, bo to jest dla mnie też bardzo ważne.
No i oczywiście o subskrypcjach, u mnie są darmowe, więc wystarczy tylko kliknąć i już nic za to nie płacicie. No i zobaczcie, tutaj właśnie jest ta więcej za mniej. Dwa produkty minus 20%, trzy produkty minus 34% i więcej minus 40%, słuchajcie. Tylko musicie dokładnie na tych czerwonych etykietkach doczytać, jakie produkty się wliczają właśnie w tą promocję, nie? No i zobaczcie, tu po lewej jeszcze widzicie, dużo rzeczy takich świątecznych leży. Jeszcze wszystko nie jest sprzątnięte, no bo właśnie są te wyprzedaże teraz, że można sobie na następny rok na przykład kupić jakieś dekoracje, dodatki albo nawet prezenty, bo wiem, że niektórzy już w styczniu robią prezenty. Więc jeszcze to chwilę poleży i zaraz będziemy zbierać i zaraz pewnie będziemy widzieć zajączki, kurczaczki, jajeczka i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy tutaj taką welurową pufę za 40 zł, 38 na 38 na 38 centymetrów i ona jest w takiej butelkowej zieleni. Wjeżdżają już też takie wyjazdowe rzeczy, więc tutaj macie za 12 zł taką Pillow Travel, czyli poduszka wyjazdowa, wakacyjna. Bardzo przyjemna, nie jest taka miękka, nie jest twarda. No i tutaj macie jeszcze taki 6-kilowy, właśnie ten odważnik. I już Wam tutaj pokazuję, 35 zł kosztuje, jakby ktoś chciał do ćwiczeń, no ale jest tylko jeden, więc nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy to już wszystko jest wykupione, czy jest po prostu jeszcze nie wystawione na półki, ale jak tylko coś jeszcze wjedzie, to Wam pokażę. No i przejdziemy tutaj, bo chcę Wam pokazać też fajne pudełko, fajny taki organizer, jak ktoś potrzebuje gdzieś wrzucić na przykład ziemniaki, ja to pomyślałam właśnie o ziemniakach, o cebuli, nie wiem co tu, nie, nawet buty tu możecie wrzucić jakieś, wiecie, takie codzienne, 30 zł kosztuje i gdzieś tam postawić sobie. I tu jest taka, otwieracie, zamykacie, ale poczekajcie, chcę zobaczyć, czy to się w ogóle... A, widzicie, to się zatrzymuje i później sobie to bierzecie do dołu. To też fajne, bo ta klapka nie będzie was wkurzała. Chociaż tu widzę, że jest pęknięta, ktoś tu za mocno coś pociągnął i tu się po prostu połamała. Więc trzeba pamiętać, żeby tu załatwiać tą sprawę delikatnie. No i tu mamy taki trzypak pudełek. W trzypaku to ja nie widziałam, słuchajcie. Dwupak, przepraszam, 30 zł kosztuje. Jakbyście chcieli wiedzieć rozmiar, to zróbcie sobie pauzę i screenshota i wtedy tam będzie widać, jakie są rozmiary. Zabawek bardzo dużo, tu jeszcze jakieś stroje karnawałowe, jakby ktoś chciał dla swoich maluszków. Idę, zaraz zobaczymy, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy, co mogłabym Wam jeszcze pokazać. Ale zobaczcie, naprawdę zabawek jest mega dużo i tak myślałam, że będą puste te półki przez to, że no wiadomo, że świąteczne prezenty się robi, ale zobaczcie, jednak nie, jednak dobrze wyposażone to Pepco, mimo tego, że małe.
No i tu jeszcze chciałam Wam pokazać wieszaki, takie drewnopodobne i już Wam pokazuję z bliska, jak one wyglądają. 7 sztuk, 17 zł, więc myślę, że w ogóle też cena super za tyle wieszaków drewnianych. Ja mam białe, tutaj macie jeszcze takie wgłębienie na przykład na jakąś sukienkę czy na bluzkę, na ramionczka możecie sobie powiesić, więc tak to wygląda. Czekajcie, odwrócę się tutaj, bo jeszcze tu Wam chciałam pokazać. Wcześniej Wam pokazywałam też takie organizery, ale tutaj jest trochę inny, więc poczekajcie tylko, gdzie ja go tutaj widziałam. O, tutaj jest. Zobaczcie. Kosztuje 15 zł i tu jest taki, troszeczkę taki... Aha, bo to są trzy, słuchajcie, ja mówię, dlatego go nie widziałam. Trzy różne rozmiary, trzy różne rozmiary. Tu macie jeszcze kuleczki za 5 zł dwie sztuki. Jakby ktoś miał kotka albo pieska, gdzie kłaczki Wam tam przeszkadzają na ubraniach, to to są kulki, tylko już teraz nie pamiętam, czy do pralki, czy do suszarki, ale doczytamy. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć. Pa, buziaczki.